Kolejne zagadnienie, tym razem bardzo, bardzo proste. Jest to kopiowanie funkcji. Tak jak do tej pory robiliśmy to ze zwykłymi formułami, no to możemy też kopiować całe funkcje. Zobaczmy, wpiszę tutaj funkcję sumy, skorzystam z autosumowania, zaznaczę, aby bez roku było. Excel posumował poprawnie i mogę przeciągnąć w prawą stronę i otrzymuję sumowanie kolejnych kolejnych kolumn. Zobaczmy sobie, jak będę przejeżdżał w prawą stronę, to popatrzmy tutaj w górę, co jest sumowane. Przeciągałem w prawo, zmieniały się kolumny, czyli jest kolumna I na kolumnę J, kolumna J na kolumnę K, K na L i tak dalej, i tak dalej. To samo mogę zrobić ze średnią. Staję w tym miejscu, znowu wybieram autosumowanie, rozwijam i wybieram średnia. Znowu zakres jest nie taki, jak powinien być, więc wybieram poprawny zakres i przeciągam w prawą stronę. Możemy tutaj również policzyć sumę wszystkich sum, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Wpisujemy znowu, w sumie nawet nie trzeba równa się, wystarczy wybrać autosumowanie i zaznaczyć co autosumowanie i zaznaczyć, co ma być sumowane. Klikam Enter, czyli łącznie przez te wszystkie lata zarobiliśmy 114 tysięcy. Jesteśmy szczęśliwi, szczęśliwi tudzież nieszczęśliwi, to zależy, jak tam komu się to podoba.